Siemanko ludziska, witamy wszystkich ponownie w kolejnym odcinku na Hardkorze u SKKF'a, odcinek drugi. Znaleźliśmy miejsce i dzięki mojemu widzowi, któremu bardzo dziękuję, wiemy przynajmniej teraz jak się wchodzi w te wszystkie biomy i tak dalej. O rany.
Ja z góry tylko uprzedzam, że sorry za dzisiejszy odcinek z mojej strony, bo jestem trochę chory i mi leci z nosa jak z wodospadu.
Aha. <laughs> No generalnie tak. I poczekajcie, jeszcze muszę coś zrobić.
Ja tutaj obczaiłem takie zarąbiste miejsce i tutaj rozpoczniemy budowę naszego pierwszego domku.
Tak. Tutaj będzie nasz pierwszy domek. Oczywiście to będzie taki domek, domek. W sensie będziemy ciągle pod ziemią siedzieć, ale tutaj możemy później pod koniec wybudować jakiś fajny domek, żeby widzieć, żeby tu było takie miejsce, że na pewno tu byliśmy.
Tutaj takie fajne przejście.
Recyk, to jest tak, to fajne przejście, a tam mamy drzewa, więc tam teraz się udamy, żeby skosić parę drzewek.
Wiesz co, to ty może skosić drzewo, ja tutaj tak ładnie zrobię to przejście.
No dobra, tak można. Dobra, teraz co ja miałem? Teraz rzeczy związane z gildią. Zgłosiło się parę ludzi, także dziękuję bardzo za to. Myślę, że w sobotę byłoby spotkanie Rekru TeamSpeaku. Podam... Musi się każdy zgłosić do mnie na maila. Maila podam dokładnie pod filmikiem. Z tym, że na pewno chcą do gildii. Jeżeli ta osoba będzie chciała do gildii, to mi to napisze na mailu. A ja mu wtedy wyślę do TeamSpeaka login i hasło.
A, pełny mam ekwipunek.
Właśnie ja też mam pełny chorobcie.
Na razie wyrzucę, to później zbiorę.
Także podam login i hasło do TeamSpeaka i myślę, że w tą sobotę, ta sobota to jest...
A tak jeszcze szybko powiem, fajnie by było, gdybyś zebrał przynajmniej drewna na skrzynkę i tutaj przyniósł je. Szybko zrobił już skrzynkę, bo naprawdę tutaj... Już myślałem, że znikło.
Także w tą sobotę o 10 do 10, o 10, <laughs> w tą sobotę, czyli 10, będzie zebranie na TeamSpeaku w sprawie gildii.
I tak jak mówiłem, jeżeli ktoś chce do gildii, to na mojego maila to podam pod filmikiem, ale mogę teraz też powiedzieć: minecraftowy.grzyb@gmail.com. Wysyłajcie na tego maila zgłoszenia do gildii. Oczywiście pamiętajcie, że musicie mieć premium, bo inaczej nie wejdziecie na serwer. No i tak. Kolejna sprawa to to, że chciałbym tylko, to już tak tylko do mnie, do moich widzów, podziękować użytkownikowi pewnemu za to, że zrobił mi tło. Naprawdę bardzo fajna robota. Mi by się nie chciało, ja zrobiłem tam wcześniej sobie jakieś tło, ale to nie było jakieś tam mega wielkie, po prostu narysowałem grzyba. A on naprawdę zrobił całkiem spoko robotę. Także dzięki wielkie, on chyba się nazywał LDP. <laughs> Także dzięki wielkie jeszcze raz i jeżeli w przyszłości będzie kręcił filmiki jakieś, to polecam go na przyszłość. <laughs> Czekaj, miałem zrobić te twoje jakieś tam... Rany, nie mam miejsca w ekwipunku. Dobra, niestety muszę się pozbyć tej wełny.
<clears throat> To ja teraz z kolei powiem, że jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to może mi zrobić te miniaturki do filmików. Jeżeli ma naprawdę bardzo fajny pomysł, to może mi zrobić również tło, napisać pod filmikiem koma, to ewentualnie wtedy podam maila, na który może wysłać owe dzieło.
No. I co by tu jeszcze powiedzieć? Coś miałem na pewno jeszcze.
A mógłbyś zrobić drugą skrzynkę?
<laughs> Rzeczywiście już cała zatkana.
Albo przynajmniej ze dwie podwójne. Bo tutaj moje kurczaczki leżą jeszcze. Ile zrobiłeś tych skrzynek?
Jeszcze jedno.
Dobra, to ja na razie zapełnię sobie tą górną. Boże, wszystko jedzeniem zapełnione. Dosłownie wszystko jedzeniem zapełniłem.
No, znikła. Dobra. <clears throat> O, już aż tak szybko nam zapadła. A szczerze mówiąc, to ja sobie jeszcze patyczki na chwilę pożyczę.
Dobra, jeszcze pokoszę trochę drzewek, zbiorę z dwa staki. I niechcący pokazałem na początku odcinka kordy, ale to zmarzę. Nie, później jak będę robił filmik. No zresztą muszę mieć jakiegoś faila. Także tak, mamy nadzieję, że będziemy fajnie się dogadywać na TeamSpeaku. <laughs>
Nie zawiadomiłeś chyba o tym.
O czym?
O TeamSpeaku.
Jak to?
Nie powiedziałeś chyba. Albo ja byłem głuchy po prostu.
Byłeś głuchy, bo gadałem o tym od 3 minuty. <laughs> Żeś walnął teraz, stary.
O, stary! No dobra, gracz mnie rozwalił.
Właśnie widziałem, wylogowałem się aż z wrażenia. Dużo tam rzeczy nie mieliśmy w sumie.
No,
No kurczę.
ja wyrzuciłem praktycznie całe jedzenie do skrzynki.
No jakiś tam mega bogactw nie mieliśmy, no. Dwa żelaza, Jezu, co to za problem później znaleźć te dwa żelaza. Kurczę. Tak nie może być. Nagrywamy dopiero <laughs> 8 minut, to nie ma sensu. A to jakiś diaks był?
Dobra, to wiesz co? Tak, diaksy, dwa diaksy były.
A, dobra, dobra. To ludziska, wrócimy do was, jak będzie jakoś...
To wiesz co? <clears throat> Jak już się odbanuję, bo to nie ma sensu, żeby teraz skończyć odcinka.
Co? No nie, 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 właśnie, że wrócimy do was, jak po prostu już jesteśmy odbanowany, czyli za 3 dni kolejne. Bo właśnie widz mi też powiedział, że na 3 dni jesteś zbanowany, a ja powiedziałem, że za tydzień będzie kolejny dopiero. No i w sumie będzie za tydzień. <laughs> Także... No dobra, no to zaraz wracamy w sumie. No.